Dzień dobry, nazywam się Ewelina Jaźwińska, jestem kierownikiem Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Gminnego Ośrodka Zdrowia w Ciepłowodach, mieszczącego się przy ulicy Szkolnej cztery. Przystąpiliśmy do populacyjnego punktu szczepień i prowadzimy szczepienia od dwudziestego szóstego stycznia ubiegłego roku. Głównie zgłaszają się do nas pacjenci chcący zaszczepić się z naszej gminy, ale jak i również pacjenci z gmin ościennych oraz nawet osoby mieszkające we Wrocławiu, gdzie nie mają takiego szybkiego dostępu do szczepienia. Szczepimy szczepionkami marki Pfizer oraz AstraZeneca. Zawsze prosimy, żeby pacjent przychodząc do nas na szczepienie odpowiednio się do tego przygotował. Także jeżeli pacjent nie dowidzi, żeby zabrał ze sobą okulary, jeżeli zapomni, to zawsze chętnie pomagamy wypełnić mu tutaj ankietę. Następnie jest wykonywany pomiar ciśnienia oraz temperatury. Następnie pacjent jest zapraszany do gabinetu lekarskiego, gdzie jest prowadzony wywiad i bardzo często jest także badanie lekarskie. Następnie pacjent udaje się do kolejnego gabinetu, gdzie wykonywane już jest, już jest szczepienie oraz pozostaje pod obserwacją rejestracji oraz koordynatora przez od piętnastu do trzydziestu minut. Dzień wcześniej, przed szczepieniem, dzwonimy do pacjenta, pytamy, jak się czuje oraz czy przybędzie na planowe szczepienie. Jeżeli pacjent już dzień wcześniej komunikuje, że źle się czuje bądź ma inne poważ-, poważne zajęcie bądź wyjazd, wtedy umawiamy pacjenta, bo mamy na to czas, tak? Także umawiamy pacjenta tych z kolejnych dni bądź tygodni. A jeżeli w dniu, w którym ma być podana szczepionka, pacjent stawia się i nie może ze względów zdrowotnych bądź rezygnuje z innych przyczyn poddać się szczepieniu. Jeżeli chodzi tutaj o szczepionkę firmy Pfizer, wtedy od otwarcia szczepionki jest, pozostaje nam tylko sześć godzin do zakończenia tego procesu szczepienia. Wtedy prosimy tutaj naszych mieszkańców, którzy mieszkają najbliżej, o stawienie się w punkcie szczepień, bądź zawsze podczas rozmowy rejestracji pytamy pacjenta, czy będzie miał problem z szybkim przybyciem do nas do punktu szczepień i wtedy mamy zapisane w zeszycie taką adnotację, że nie ma problemu z dostaniem się do naszego punktu szczepień. Wtedy dzwonimy również do takich pacjentów. Natomiast ze szczepionką AstraZeneca Jest dłuższy czas, kiedy ta szczepionka może pozostać otwarta i wtedy już no, jest mniejszy problem, tak? Bo mamy na to do czterdziestu ośmiu godzin, kiedy ta szczepionka może być przechowywana u nas w lodówce i wołamy kolejne chętne osoby z tego tygodnia, tak, w którym miałoby być wykona-, wykonane szczepienie. Dostajemy jako punkt szczepień trzydzieści dawek szczepionki marki Pfizer na pierwszą dawkę, trzydzieści dawek na drugą dawkę oraz tygodniowo pięćdziesiąt szczepionek AstraZeneca. W ostatnim tygodniu mogliśmy domówić dodatkowe dawki szczepionki marki Pfizer i domówiliśmy takich dziewięćdziesiąt szczepionek i wyszczepiliśmy oczywiście wszystkimi dawkami. W tym tygodniu również zamówiliśmy dodatkowe dawki szczepionek na następny tydzień. Tych dawek jest trzydzieści i możemy nimi zaszczepić osoby, które mają powyżej sześćdziesięciu lat. Lekarz zawsze informuje pacjenta, jeżeli coś by się działo po szczepieniu, to żeby się zgłosił, jeżeli to nie jest nasz pacjent, do swojego lekarza prowadzącego lub zakomunikował to także w naszym ośrodku. Jak do tej pory nikt nie zgłaszał, żeby się działo coś niepokojącego po szczepieniu. Również tutaj w momencie obserwacji pacjenta po podaniu szczepionki nic takiego się no, do tej pory nigdy nie wydarzyło. No i mamy nadzieję, że tak już pozostanie. W razie czego również tutaj cały personel jest przeszko- odpowiednio przeszkolony, żeby udzielić pacjentowi pomocy.